A więc tak, kolejny odcinek z Brodaty. Hej, cześć, siemano, ja jestem Anorek, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii pod tytułem Survival z Brodą. Wiem, że nie było tego dość długo i troszkę to się zmieniło, ale tylko troszkę, bo więcej po prostu nie miałem czasu. Zaczynajmy od pokazania co, czego nie było. Ogólnie pierwsza rzecz, takie jakby mini podgrodzie, które dzisiaj sobie będziemy w tym odcinku modernizować, ale właśnie postanowiłem sobie, że w w niedalekim czasie będę grał sobie tutaj właśnie z widzami, także właśnie pomyślałem, że a, oni też muszą mieć miejsce, żeby się osiedlić jakoś i pomyślałem, że zrobię takie w sumie mini pod, póki co podgrodzie. Później to się kiedyś tam rozrośnie w te strony, ale póki co właśnie mamy takie wow, co to ma być? Mamy takie jakby mini, e, mini w sumie zarysy tego wszystkiego i właśnie pomyślałem sobie, że to sobie zrobiłem. Tam nic nie ma oprócz takiej jakby wieży obserwacyjnej oraz takiej futurystycznej bramy, która jest gdzieś tutaj, tylko się po prostu zniszczyła. A kolejną rzeczą, którą chciałem wam pokazać, to jest fosa, dlatego że nagrywam jeden odcinek, ale po prostu się nie nagrało, nie wiem czemu i właśnie skasowało mi się wszystko. Właśnie kolejna rzecz taka jest mini, mini fosa, z tego względu, że postanowiłem, że tutaj, żeby było bezpiecznie, to musimy się po prostu odgrodzić i właśnie tutaj zrobiłem sobie takie, to nie było, nie była wyspa, znaczy nie wyspa, tylko tutaj było połączone, odgrodziłem się tak do końca i wydaje mi się, że tutaj po prostu nie będziemy najeżdżani w żaden sposób, z tego właśnie względu, że nie ma po prostu gdzie mnie najechać. A na ten odcinek mam dla was coś specjalnego, mianowicie port. Ogólnie jeśli wam się podoba, to możecie zostawić lajka oraz suba, mega mi to pomoże w funkcjonowaniu kanału oraz bardzo mnie zmotywuje i po prostu będę widział, że ta seria wam się podoba, także dziękuję bardzo na starcie, a my lecimy do zbierania na drzewa. Chyba najwięcej mamy świerkowego drewna, także właśnie to sobie użyjemy z wielką, wielką przyjemnością. Ogólnie port. Ja mam zawsze jeden taki mały schemat na port, ale być może to się teraz zmieni. Ogólnie tutaj mamy takie ładne, co robisz Anorek? A nagrywam sobie. Ogólnie tutaj mamy takie ładne, mm, nie tyle zagłębienie, co po prostu... Chociaż? A jakby... Ile stóp? dwanaście ka. No dobra, dam jedenaście i pół ka. I właśnie patrzcie, tu, tu, tu mi się sobie podoba e, ta cała koncepcja pod tą skałą, to byśmy sobie oświetlili. I to będzie w sumie nie najgorsze mi się da, tylko nie ma, kurczę, nie mamy węgla. Musimy iść po węgiel jeszcze. <laughs> Jeszcze taka chwilowa przerwa na S S A. Serio, kocham po prostu centrum uwagi, to jest takie dziwne. To jest, powiem wam, że moja największa wada, bo ogólnie na przykład w prawdziwym życiu też tak mam. No w prawdziwym życiu to troszkę głupio zabrzmiało, ale też tak mam, że uwielbiam po prostu centrum uwagi, po prostu kocham, kocham, kocham. Także <laughs> lecimy z S S-em, a później lecimy oczywiście po e, węgiel, węgiel. No i taka jest tutaj magia youtubera na serwerze. Poprosiłem o węgiel, dostałem sporo staków węgla, także w porządku. A w sumie wystarczyłoby mi w sumie tylko jeden węgielik na pochodnie, ale dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie. E, szybki, no dobra, zrobimy sobie, nie wiem, z pięć, osiem takich, to jest chyba po cztery właśnie, osiem razy cztery. To będzie teraz matematyk Anorek, matematykorek, a to będzie, to będzie, to będzie, to będzie osiem razy cztery, trzydzieści dwa.
Ale mi włosy oklapły, to jest po prostu szok. Ale dobra, skupmy się dalej na naszej, naszym, naszym porcie. Tutaj właśnie będzie takim fajnym, e, moim zdaniem, mm, sposobem, żebyśmy sobie po prostu, po pierwsze oświetlili to jak najmocniej. W sumie jak najmocniej, jak, nie jak, jak najmocniej. Raz, dwa, trzy, cztery, e, pięć. Tutaj też może być tak póki co na chwilkę. M S G, ale sam spam w ogóle nie tepam. Dobra, i w porządku, w porządku, w porządku. Tylko jak to w ogóle będzie wyglądało? Ogólnie chcę to zrobić tak, że tutaj się sobie rozkopiemy. Później tutaj woda w sumie wpłynie. Woda tutaj niech będzie, że wpłynie i tutaj po prostu sobie zrobimy taki drewniany i w ogóle takie fajne przejście e, wypadałoby od góry do naszego właśnie portu. A tamten mam sobie taki też pewną koncepcję na to, że od góry się będzie dało wejść, a od dołu się po prostu wejść nie będzie dało. Fajnie też by to tutaj też było, jakbyśmy a, a, a zrobili na początku taką sobie tutaj platformę. Tak, tak, tak. Taką na spokojnie platformę. Tutaj niech, niech będzie tak, raz, dwa. Teraz znowu tutaj sobie bym... No nie, no chyba, chociaż tutaj bym jeszcze powiększył. Mam siekierkę, bo jak nie, bym nie miał siekierki, to bym się po prostu nie chciał kopać. Ale to bym jeszcze powiększył o jedno, żeby tutaj w miarę było chociaż, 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 chociaż e, w miarę symetryczne. To było w sumie w porządku, to było w sumie w porządku. W ogóle fajnie to jest strasznie społeczny na brodatek, to mi się podoba. Dobra, raz, dwa, raz, nie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E, do końca? Nie, nie do końca. Tutaj może niech będzie tak. Anorek, a masz live'a? Nie mam live'ę teraz. Dzisiaj koło siedemnastej będzie. Niech będzie. Tak, tak, dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Na razie wiecie, tak sobie tę normalną platformę, później będziemy naj, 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 później będziemy najwyżej yy, sobie w sobie zmieniać. Czekajcie, czekajcie, tak, hops. Raz, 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 dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cholerce, akurat noc nas, noc nas tutaj e, załapała. Czekajcie, raz, dwa, trzy, to musimy też sobie tak sobie w miarę e, ładnie ogarnąć. Dobra, tutaj mamy sporo, w sumie mamy drewienka, też w sumie od widzów tak naprawdę. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. A tutaj ten, wiecie, na razie tak sobie chcę zrobić tak sobie w sumie surowy stan. Zobaczymy w ogóle ile będzie, ile będzie, ile będzie nam, ile nam to zajmie. Dobra, tutaj może być... Tutaj bym nam takie świerkowe, de-, świerkowe drewno, a nie deski. Żeby to w miarę jakoś fajnie, ładnie wyglądało. Tutaj bym to zniszczył w sumie. A, tylko to troszkę... Dobra, to też sobie troszkę tutaj rozwalimy naturalny, naturalną kolej rzeczy. Raz, dwa, to też sobie przydałyby się pochodnie, bo troszkę ich usunąłem. Troszkę ich usunąłem. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. I tutaj w miarę też bym troszkę chciał sobie... O, nie wiem, jak to jeszcze sobie będzie wyglądało. Fajnie było, jakby się tam przebili. Tam dalej, tylko że to by w sumie było bez sensu troszkę. Ale dobra, na razie skupmy się na tym, żeby tutaj sobie zrobić sobie takie platformy w sumie. Coś ten deseń. Yy, na dwa muszą być, czyli wystarczy nam chyba tylko... Nie, na dwa nawet nie, na trzy chyba będą musieli, musiały być. A chociaż, chociaż spróbujemy sobie. Tak jeszcze crafting sobie zrobimy też. Tutaj to oczywiście płotkami otoczę w miarę.
I tutaj będzie raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Akurat było idealnie, tylko nie wiem, czy te łódki się tutaj zmieszczą po prostu. W tym, w tym podwójnym jakby. Czekajcie, mamy tutaj tak. A, raz, raz, pięknie. Damy to. Nie wiem, czy ja mam takie lagi, czy o co tutaj chodzi. Nie wiem, czy ja, czy ogólnie serwer, ale załóżmy, że ja, także troszkę niefajnie. Tak, to się w ogóle zmieści tutaj? Powinno, powinno się zmieścić. Tak, zmieści się, w porządku. To będzie chciało wypływać bardzo ładnie. Jeszcze tutaj sobie jedną łódeczkę walniemy. I teraz fajnie było y, też te płotki w miarę zagospodarować, tylko... A, a, a nie wiem, czy nie lepiej by było jeszcze tak by powiększyć. A, chociaż, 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 chociaż... Nie, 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 nie uciekaj mi, nie uciekaj! Wow, wracaj łódko! Dobrze. <laughs> Dobra łódka! Dobra łódka, dobra łódka. Chociaż e, sobie te patyczki w sumie nawet mamy. Patyczki nawet mamy, także płotki, czekajcie, ja wiem, jak się robi płotki. Ja wiem, jak się robi płotki, płotki się robią tak, tak, tak. O, o! Miałem problem właśnie z tymi płotkami, ale już na szczęście, dzięki też uprzejmości niektórym graczom, po prostu wiem, jak się <laughs> robi płotki. Także moja wiedza minecraftowa się poszerzyła co najmniej trzykrotnie. <laughs> Dobra, to jest w sumie taki ma ubogi port raczej. Za, od zawsze, w sumie w, w Minecrafcie i też w jakichś po prostu innych grach wolę takie bardziej minim, taki po prostu minimalizm typowy, dlatego że moim zdaniem po co tak, tak jakby na siłę coś dodawać, czy coś, po prostu ja wolę taki minimalizm i to moim zdaniem jest po prostu najlepsze. Tutaj byśmy musieli też wykminić, jak stąd spaść, w sensie z mojej jakby willi, jak spaść tutaj idealnie do tego portu. Tylko sobie bym jeszcze troszkę powiększył, bo jednak to wygląda... Z daleka to może wygląda i fajnie, zobaczymy nawet sobie, tak zrobimy takie próbne otwarcie portu. Z daleka to wygląda całkiem w porządku, właśnie taki minimalizm typowy i to mi się tutaj podoba, tylko nie wiem, czy nie, nie lepiej będzie... E, <laughs> już na razie łódeczko, łódeczko moja. E, nie lepiej będzie tutaj, w jakiś sensie takie drzwiczki sobie zrobić, żeby też to nie było, że to jest sam port, tylko tutaj w miarę było e, zabudowane, tak? Tutaj będzie na drzwi, czyli to sobie skasujemy. To sobie skasujemy, damy tutaj tak, raz, dwa. To sobie też skasujemy, damy raz, dwa, dobrze. I teraz właśnie przyda nam, przyda nam się, o, pięknie, nawet świerkowe drzwi. W sumie dalej się nie mogę przyzwyczaić do tego, że są inne drzwi, bo w Minecrafta dosyć nie, nie gram w ogóle prawie. Oprócz nagrywek i czegoś tam jeszcze. A tak w sumie nawet bym coś tam takie podziemie zrobił, w sumie taka... Coś mi to przypomina w sumie a la karczmę. To w sumie też było nie głupie, taka... Taka właśnie coś a la karczma, to było w sumie całkiem w porządku. Tylko, tylko... Hmm. Kurczę, aż, aż w sumie wpadłem na spoko pomysł całkiem. Ale w sumie to jeszcze będzie, że tak powiem, do uzgodnienia. Fajne, żeby było takie sobie szybki w miarę zrobić. O nie, ten strop mi przeszkadza strasznie. To, to mi tak niewiarygodnie mocno przeszkadza, że to jest po prostu szok. Coś ten deseń, tylko że tutaj też będziemy musieli tego się zielonego pozbyć. Mm, w sumie nie tyle pozbyć, to po prostu tak obciąć.
I to by nie wyglądało najgorzej, powiem wam. To by wyglądało całkiem przyjemnie. Tak przynajmniej mi się wydaje. O, raz, dwa. Dobrze. Raz, dwa. I to też też taki, tylko nie wiem, czy to właśnie symetryczne, znaczy bo te skały mi przeszkadzają dość mocno. To też było tak, że tutaj było e, raz, dwa, raz, dwa i raz. Nie, to też było. Chociaż to jakbyśmy to zniszczyli, to by nie było najgorzej. A, bo tam mamy... Tam mamy to, dobra, to nie będzie tak? Tak, i zaraz sobie zrobimy, ale to w następnym odcinku. Także zaraz sobie zakończymy, ale to, moi drodzy, w następnym odcinku, także koniec odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, pamiętajcie, że każdy sub i like mega mi pomaga w rozwoju kanału, dziękuję bardzo z góry i widzimy się w kolejnym odcinku, piszcie, co sądzicie o tej serii, o moim porcie super, także na razie, cześć, pa pa!